Dobra, co tak zamulasz tą lawetą? Jazda. O kurde, policja. Jazda! <laughs>
Zera.
Ty.
<laughs>
Ty właśnie, bo z tym, ale z tym Banshee mieliśmy jeszcze. Kurde, no cepie. Zajechał mi drogę.
Zobaczymy, jak to będzie.
Czwarty poziom lawety, jakiś frajer.
Zobaczymy, jak to będzie. Lisek, czekam na ciebie tam na tym. Na tabeli. Ile masz kursów?
Już ci...
I helikopter bez śmigieł.
Słuchaj, <laughs> może to będzie pierwszy klient Gold Leasing for you.
No! Na padzie niż na ten, niż na klawiaturze. Co za dwachy, gdzie on jedzie? Bez ładunku.
Kurwa nie. Wypisy drineczka.
Ty, a wy pamiętacie, jakie to było ID Felk?
No.
Jakie tam było?
Przecież ty montowałeś, kurwa, to nie pamiętasz.
No kurwa.
A, chłopa właśnie widzę i chłopa kurwa tak laguje, że ja pierdolę. Kup sobie internet, kurwa.
Ja nie mam szans, że będę teraz zmieniał ten kolor w bulecie. Tylko to teraz zebrać sobie to chociaż na lampki, no bo nie powiem kuźwam. Ja jeżdżę na tych białych lampkach i to jest takie ech.
I to jeszcze jakby kurwa 2 albo 3 wysłał, on kurwa nie wiem, całą litanię.
No bo szukałem tego Bobcata, co miałem jego kupować.
I dłużej byłem w samej żabce, niż jakby byłem ten.
Na ósmym piętrze mieszkasz, czy na ósmym?
Denis! Kill of me die!
Na 10, no na max.
Denis, terakotę mają!
No to wieża coś.
No.
Sorry, już jestem.
Cofkę już na środku autostrady. W tych bramkach jedzie ze strony LS.
No, baliska ostatnio wyjebało.
Świnia! No!
Prezes, gdzie jesteś?
Na kurerce.
Rozpacz jedziemy, nie?
Ej, jakiś drugi, już kurwa drugi typ mnie się pyta, czy znam admina.
Odpisz, że ty jesteś adminem i że zaraz dostanie bana.
Jeszcze to jest zabawne, że każdy klucz jest przypisany i ma swoje ID. To mnie ciekawi. Czyli musi być jakaś baza danych kluczy też.
Aaaa!
Co, lisek mają w trzeci poziom? <laughs> Jak macha! <laughs> Ej, blokuj, blokuj go, nie mogę się tak blokować, no. To ile ty już masz kursów, lisek?
Co kurwa? To i kurwa? Ja pierdolę, zrób SS-y. Będziesz miał do tego.
Tak jakby za tą jedną osobę będą trzy, no nie? Podane. I po prostu kto pierwszy będzie. Bo 10 osób może być na założeniu, a potem tak jakby kolejne musi dodać już albo lider, albo tam zastępca. Z tego co pamiętam. Bo nawet który